Do ręki nasz modlitewnik, strona 280, niech stąpi Duch Twój. Dzisiaj zwrotka numer 3 i 4 tej pieśni. 3 i 4 tej pieśni. Duch Pański napełnił okrąg ziemi. Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, alleluja. Usiłujmy więc zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało, jeden duch, bo też zostaliśmy wezwani w jednej nadziei, jaką daje nasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich. Duch Pański napełnił okrąg ziemi. Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, alleluja. Serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha, który przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Duch Pański napełnił okrąg ziemi.
Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże.
Alleluja, Alleluja.
Alleluja.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, aby odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje są owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Usiądźcie wygodnie. 20 minut nasze kazanie. Wracam do cyklu kazań Nowy Humanizm i Pakt Globalnej Edukacji. Pani Agatkę poproszę, by kiedyś podała, ile mam kazań z tego cyklu, żebym wiedział. Dzieci, materiału przybywa coraz więcej, tu mam kolejne rzeczy. Głowę mam napuchniętą. Walczymy. Gdyby nie wiara, trzeba byłoby się pogodzić z rzeczywistością, którą nam zgotowano. Nie wiecie, co to jest masoneria. Nie wiecie, co to są czarne msze święte. Nie wiecie, co to jest opętanie. I nie wiecie, ilu ludzi ginie na ich seansach. Jako ofiary, młode dzieci składane i osoby, które pochłania ogień piekielny w czasie tych seansów. Niewielka grupa ludzi na świecie zdominowała świat. Przerażające jest, że Kościół padł. Kościół, który bronił ludzkość, bronił Kościoła, dzieci, taki twór już nie istnieje. Rozumiecie?
Nowy humanizm to jest największa zdrada w dziejach Kościoła, którą się lansuje. To są zdrajcy na poziomie Marksa. Opętany Żyd, ten, który nam spisał o marksizmie, proletariat naukowy, ateizm, etc. Marks siedzi na samym dnie czyśćca, rozumiecie? Opętanie z najgrubszej rury. Mówiłem wam, że dlaczego w ciągu tych paru miesięcy takie wyzwania. Jadąc do Rzymu, głoszę wam kazania dla małej grupki o soborach, o herezjach. Czytam parę książek paralelnie. Historia papiestwa napisana przez człowieka nieprzychylnego Kościołowi, bo pokazuje pewne rzeczy z innej strony, których nasi nie napiszą. Czytam historię chrześcijaństwa, już drugi tom. Zgryzam inne pozycje, dzieci, głowa mi tęskni. W lekturach, które czytałem sprzed 100 lat, znajduję udowodnienie, że o tym, co Matka Boża mówi Gobiemu, o antykościele, to już nasi Polacy o tym pisali, pisząc o masonerii. Rozumiecie? Że istnieje antidotum, 7 sakramentów, 7 antysakramentów u masonów, 7 darów Ducha Świętego. Wszystko dzieci. Ja wam to wszystko powiedziałem. Powiedziałem to, mówiąc słowami Matki Bożej. Tak szybko nie wrócę do nowego humanizmu, ani później do Fratelli Tutti, bo materiał przygotowawczy rozszerzył mi się, żebyście mieli większe światło. A co najważniejsze, znalazłem dowód. Nie myliłem się. Jest system, gdzie wasze dzieci wychodzą na waszych oczach, z waszych rąk. Nie macie na to wpływu. Wszystkie badania w szkole, egzaminy, badania psychologiczne dawane są do banków centralnych informacji. Tu z Grzechyni, z jakiejkolwiek wsi, miasta idą. Tam się opracowuje system, że twoje dziecko jak kończy szkołę średnią, ono neguje wszystkie twoje wartości, jakie ty wyznajesz. W niczym cię nie słucha. Dzieci, nie myliłem się. Mają dranie system. I o tym systemie wam też powiem, bo to jest zakotwiczone w nowy humanizm, który już Amerykanie wprowadzają od 1933 roku. Logiczne to jest. No bo po wielkim krachu ekonomicznym daje się, ludzie nie wyłapią mechanizmów, bo kasy nie mają, potracili w bankach miliardy, są goli i wesoli, zabrali im Amerykanie złoto, więc zanim się okrzepną żołądkowo, to się już ich wsadzi w nowy worek.
Przerażająca jest ta bitwa. Ale dzieci, idziemy. Nie poddajemy się. Bóg to dzieło prowadzi, choć ono już idzie po bardzo niebezpiecznych krawędziach. Zbierajcie dla mnie anioły czasów ostatecznych. Odmawiajcie nowenny do Chrystusa Króla. 9 kolejnych mszy świętej komunii. Dzieci, a różaniec, kobiety moje z Śląska, na kolanach was błagam. On tu musi być, rozumiecie? On tu musi być, choćby nie wiadomo, jaka pandemia była. Idziemy dalej za rozważaniem, bo my jesteśmy dopiero przy deizmie, jak to sprytnie robią, jak to wszystko przekręcają, jak to ładnie użyli terminu Bóg Stwórca. I z tym się zgadzają Mahometanie, zgadzają się Żydzi, zgadzają się katolicy. No i amen, i po kościele. Jacy to są mistrzowie. Odkrywamy, o jakim Bogu myśli nasz pastor Franciszek. Czym jest deistyczny Bóg? Bo to, co nam pastor teraz przedstawia, to dzieci, to jest ideologia masońska. O braterstwie. Bo Bóg Stwórca to jest demiurg, to deizm. To już dawno masoni w XVIII wieku wypracowali. Udało się im przejąć stolicę świętego Piotra. Natrafiłem na dowody sprzed 100 lat, że tą wiedzę musiał mieć Leon XIII i napisał ten egzorcyzm, że siądą w Rzymie i tam ogłoszą swoją stolicę. Rzeczywiście za czasów Leona XIII masoni przenieśli swoją stolicę do Rzymu. I każdorazowy z tej wierchuszki przywódca ma tytuł antypapież. Dla wielu jest to śmiesznością, że w 1961 roku na Watykanie, w kaplicy Świętego Pawła, u Pawła za murami i w Ameryce, paralelnie w trzech miejscach dokonano uroczystej intronizacji Lucyfera. Dopiero papież Benedykt odrestaurował od zera tą kaplicę i konsekrował w starym rycie. Dzieci, w jakiej niewiedzy są nasi biskupi, w jakiej ciemnościach żyją księża. To, co zyskałem w tych dniach, to myśmy to powinni wiedzieć w seminarium na drugim roku. Mieć specjalne zajęcia o wrogu i o metodach walki. Dzieci, nic. Rozumiecie? Nic. Mówili, że nie ma druku, kłamią. Wszystko było w bibliotekach. Te książki były przed wojną wszystkie wydane. Tylko byli wychowani na innej metodzie. Oni już połknęli dawno globalny pakt edukacyjny, nasi profesorowie.
Czym jest deistyczny Bóg? Nie dajemy pytania kim, bo jego nie ma. Rozumiecie? Takiego Boga nie ma, więc pytamy się rzeczowo o to zjawisko. Czym jest deistyczny Bóg? Nie kim. Czym? Wiara racjonalnie oczywista w deistycznego Boga to wiara w kosmiczne dobro. Taki Bóg jest czysto etyczną istotą obecną we wszechświecie. Etyczną, nie osobową. To jak mnie truli, że uznają naszego Boga, ale tylko <laughs> dzieci. Czysto etyczną istotą, którą sobie kształtuje kto? No człowiek ją wyobraża. Która nie jest świadomym bytem, czyli nie jest osobą podejmującą decyzję. Dlatego wymyślili nowy humanizm, klepnęli ideę w kościele masońską, Bóg stworzył. Stworzył i koniec. I nic więcej. Ten Bóg nie ma, moi drodzy, możliwości podejmować decyzji, bo nie jest bytem osobowym. Myśmy, rycerze, stanęli im na przeszkodzie. To nasze działanie przez Boga w łasce Jego słowa, orędzia na czasy ostateczne. Myśmy ich zaniepokoili, bo część ludzi uwierzyła, że dalej jednak dziś Bóg mówi, że Bóg jest Bogiem żywym, prawdziwym, podejmującym decyzję. Co robi Episkopat Polski? Pisze list na krawędzi, żeby nikt nie zarzucił, pisze w stylu ichniejszym, modernizmu i szatanizmu, że tym się w ogóle nie musicie przejmować, bo Kościół w ogóle nie zachęca do zajmowania się prywatnymi objawieniami. To jest wam w ogóle niepotrzebne do zbawienia. Jak to sprytnie lisy napisały. O wielcy burzyciele, będą wasze nazwiska wykreślone z annałów historii Kościoła. W nawiasie będzie napisane zdrajcy. Mimo to w takiego Boga należy wierzyć i okazywać mu w klamrze całkowitą ufność i zawierzenie. No bo tego Boga se wykreuje jakiś umysł ludzki.
Korf nie utożsamia swego Boga z ludzkością, gdyż rodzaj ludzki wcale nie jest najwyższą formą życia we świecie. Ludzie nie są szczególnie uprzywilejowanym gatunkiem, jakąś koroną stworzenia, lecz częścią wielkiego ekosystemu. Stąd kot w prawie dziś ma większe prawa niż człowiek, rozumiecie? Jak to jest ładnie ustawione, sprzeczna to jest zdanie z personalizmem chrześcijańskim. Ale jak pójdziemy dalej, to wam pokażę, jak nauczanie naszego episkopatu, chyba konferencja 282, jasno mówią, że najwyższą wartością jest człowiek. Kłamstwo. Przecież najwyższą wartością jest Bóg. Później zbawienie. Gdzie tam człowiek? Żebyście wiedzieli, jak są przesiąknięci nasi przywódcy edukacją nowego humanizmu i piszą karmazyny. Lecz jest częścią wielkiego ekosystemu, który istnieje wraz z Bogiem. Bóg też jest immanentną zasadą świata, nie transcendentalną, wewnętrzną. Nie jest samoistną substancją w swojej istocie nazwaną dla różnych ludzkich działań. Nazwali to zjawisko pragnienia wiary po prostu Bogiem. Nie jest pozaświatowym, odległym bytem, lecz jest jakoś obecny w tym świecie. Zbawienie na tym świecie, a nie w zaświatach. Ten Bóg nie objawia siebie za pośrednictwem natchnionych tekstów. Stąd nasz episkopat musiał, skoro są zarażeni zdradą masońską w kościele, więc musieli to napisać, bo taki otrzymali rozkaz. Bóg ten nie objawia siebie za pośrednictwem natchnionych tekstów lub jakichś nadnaturalnych środków, lecz poprzez samo stworzenie. Jak deiści mają działać? Więc jest oferta dla nich. Mają uczestniczyć w religijnych grupach dyskusyjnych. To my już na pamięć znamy. Spotkaniach, seminariach filozoficznych i naukowych. Kiedy wam pokażę system nowego humanizmu, który nie produkuje, nie kreuje, nie rozwija homo sapiens, a robi homo faber, co najwyżej rzemieślnik lub homo animalia, zejście do poziomu zwierząt.
W naszych orędziach część z was się obudziło, obraziło na mnie, kiedy czytałem parę tekstów Doroszczowej, że Pan Jezus powiedział, jesteście gorsi od zwierząt. To jest proces tej edukacji nowego humanizmu. Wychować człowieka społecznego, a nie myślącego. Człowieka dla państwa, a nie człowieka dla wolności. Dzieci, wy nie wiecie, na jakiej krawędzi stoi cywilizacja. Nie powinni wnikać do wspólnot religijnych zwolennicy nowego humanizmu, deizmu, celem wyrywania ludzi stamtąd. Nie. Chodzi o dyskretne informowanie ich o zasadach deistycznych, zwracanie ich uwagi na deistyczne sposoby myślenia świata. W ten sposób zmienić je od środka. To dziś muszę wam powiedzieć, nie wierzyłem, że to kiedyś powie na głos. O błogosławieni komuniści. Przynajmniej część z nas się uratowała. Teraz się nikt nie uratuje z tego systemu. Z tego mechanizmu już nikt nie wyjdzie. W ten sposób zmieniać je od środka. Sami deiści mają stale poszerzać swoją wiedzę na temat zmieniającego się świata, pozostając wierni zasadom tolerancji, sprzeciwiając się religijnym dogmatom oraz, co ważne, nadmiernemu religijnemu entuzjazmowi. Co to jest? Bo trzeba rozumieć, ja wam pewne terminy pokażę. Wielokryteryjność, wielokulturowość. O co to im chodzi? O co chodzi masonom i deistom w kryterium, żeby nie był zbyt wielki entuzjazm? Czyli pobożność religijna, gorliwość. Ten nasz ksiądz Woźniakiewicz z Poznania wyzywał was, rycerzy, chodzących w płaszczach, ci chodzący w mundurkach. Kimże ty, bracie, jesteś? Jak to się chłopa nie uda z klasztoru usunąć, siedzi tam i widzi. Która w normalnym układzie zdrowa wspólnota szybko się pozbywa swojego człowieka, który nie trybi tak jak trzeba. A jego bolą czerwone mundurki. Kim ty jesteś?
Więc nadmierny entuzjazm religijny, gorliwość, pobożność religijna, procesje, płaszcze, różańce na piersi, medaliki, rozumiecie? To trzeba wszystko. Ja wam powiedziałem, że w mojej formacji religijnej w wielu punktach będę super jaskrawy, nawet ogromnie przesadny, no bo jak ja tu nie pokażę maksimum, to ile was wejdzie, dzieci? Matka, żeby wychować dziecko na dany temat, musi w ciągu życia dziecku powiedzieć na temat czystości wstydu przynajmniej 1000 razy, żeby to się na kiedyś tam obróciło w umyśle, aha, mama to mówiła. A żeby dziecko uratować w czystości, to musi powiedzieć 10 000 razy. 1000 nie wystarczy. 10 000 razy. Głównym bowiem celem i zadaniem deistów jest nieograniczone poszukiwanie dobra w świecie. Ale do swego Boga nie powinni się modlić, bo modlitwy nic nie dają. Bóstwo ich nie słucha. Jest bierne i apatyczne. Ile rzeczy usunięto z pobożności po soborze? 80% zwyczajów, kultu, stowarzyszeń, wszystkiego. Powstały elitarne grupy, ale już w ich stylu, neokatechumenat, odnowa w Duchu Świętym. Nie chcę kija dalej, ale kiedyś wsadzę kolejne inne grupy, które są tak zwanymi sztandarowymi grupami Kościoła. Zadrżałem, kiedy byłem w kościele Opus Dei w Chicago, gdzie były polskie napisy, na gwałt wszystkie zamalowali po łacinie. Tylko zostały napisy na witrażach. Bogu dzięki. Kaczmarczyk, Wójcik. Idźcie zobaczyć. Amerykanie w kościele w Chicago, jakie tam wzięli Kościół polski, co zrobili? Perfekcyjnie wszystko wyżynają. Nikomu nic nie mówi Bóg, ani nikomu niczego nie przekazuje. Woźniakiewicz, ksiądz, każe wam tupnąć nogą, że nikt temu chłopu nie da rady, a za chwilę będzie mówił pięknie o tradycji. To co ma piernik do wiatraka? Tradycja do Natanka.
Zadaję temu kapłanowi pytanie, kim ty jesteś? Jak musimy być czuli, czujni i wrażliwi. Jednemu z polskich wielkich zadałem pytanie, powiedz, jakiej jesteś narodowości i gdzie byłeś, kiedy usuwano krzyż na żwirowisku się. Dzieci milczy. Przypomniał honorny, odpowiedzieć publicznie. Skoro mnie zaatakował, no to powiedz, kim jesteś. Bogu dzięki, że arcybiskup siedzi w Licheniu. Aby wlazł do końca pod jego skrzydła, wszystkich nas zabiorą. Nikomu ten Bóg nie mówi, ani niczego nie przekazuje. Do nikogo nie mówi. Oczywiście nie jest źródłem łaski wspomaganej ludzkie działania. To trzeba było wybić. Na to poświęcili prawie 100 lat pracy, by znikło pojęcie łaski w Kościele. Rozumiecie? Sakramentalium. Zrobili to perfekcyjnie. Mimo to wobec tego bóstwa należy się być absolutnie posłusznym. Kiedy brakło im argumentów do walki ze mną, co mówili zdrajcy w Kościele? Nieposłuszny, nieposłuszny, nieposłuszny. Teraz wiemy, kim oni są. Deistami, zdrajcami, bo nowy humanizm popierają jednym ciągiem. Kiedy się zabrali za jednego z wierchuszki, jednym głosem wszyscy mówią, nic niewinny, papież oszukany. Tak, papież oszukany. Boże, Panie, pozwól, żebym trzymał język za zębami. Może papież nie był posłuszny, Jan Paweł II. Mimo to wobec tego bóstwa należy być absolutnie posłusznym, starając się jednocześnie zdobyć wiedzę i umiejętności odnoszące się do praw natury. Naturalizm oświeceniowy. Pan Jezus nam powiedział w orędziach na temat 10 przykazań Bożych. Tworzą nową religię. Chcą kontrolować wszystkich ludzi. Więc wymagają od razu posłuszeństwa. Zdobywać wiedzę i umiejętności odnoszące się do praw natury, które są właśnie tym boskim wymiarem w objawiającym się wszechświecie. Amen. Po południu zapraszam, biorę was na kolejne takie wstrząśnięcie. Pokażę wam zasady religii państwowej, którą u nas wprowadzono w Kościele. Znaczy w państwie polskim po okrągłym stole. A w Ameryce już jest wdrażana ona od 1930 roku.
Mówiłem wam ongiś, 90 rok, Wigilia przed Bożym Narodzeniem, nasz Sejm ukradkiem w cichości przegłosował nowy projekt edukacyjny. Nikt ani słowa, nic w mediach, cisza, zamach na naród polski nieprawdopodobny. 30 lat temu mordercy wzięli nas wszystkich za szyję. Stąd wasze dzieci tańczą całkowicie inaczej niż wy, ukochani rodzice. Stąd mamy puste kościoły, nie ma umiłowania Polski, wszystko rozwalone. Z radością wyjeżdżają na zachód, bo tam jest ich ojczyzna. Tam jest ponoć lepsza Polska.